Trzeba biec, bo nie zdążymy na autobus do Nazare. A, chyba zdążyliśmy. Tu jakaś krowa stoi. No dobra, ogólnie dzisiaj jedziemy do Nazare, gdzie są największe fale na świecie. Benz, Benz, Benz. Cześć. Zdążyliśmy na bus. Amazing. Ale pogoda to już nie jest amazing.
O nie.
Oj tak. Witam serdecznie, dojechaliśmy właśnie do Nazare. Największe fale na świecie. Proszę ujęcie na ocean. Tam idziemy, będzie widok niech z ziemi. Pogoda może nie sprzyja, ale to nic, bo jest ciepło, a deszczyk sprawia taką rzeź. Człowiek nie potrzebuje nic. Jest fajnie. Pewnie. O, miasto. Miasto puste. Tu jakieś fajne i prowadzą nas gdzieś te ewolucje. O! Fajne, fajne te mieszkanka. Taka włoska bym powiedział tutaj dzielnica. O, dom obśrupany. O, idziemy.
Popatrz, to można też posprzątać mopie.
<laughs> Słuchaj, jak chcesz.
Tylko ci kostkę brudu tutaj można. Fajnie.
Pewnie, pewnie. O, choinka. O, i na górę będziemy włazić. O, huśtawka, coś tam jest napisane.
Ej, kurwa, Arabia.
Tutaj hefalumpy stoją. Co zarabią?
Daj żółty klapek.
Widok na miasteczko Nazare. O, tutaj, pyk, pyk, pyk. Tam ocean. Ten wspaniały, tutaj drzewka wywrócone. A my tam idziemy do góry. O, a tu o, kroczuś, kroczuś. Jak ci się kroczuś podoba, zaś.
Bardzo fajnie, deszczowo, orzeźwiająco. Widok ładny.
A nie jest zimno.
Ciepło jest.
Ocean fajny.
Widok ładny.
Tak, pewnie.
O. Jo, ino kapturek się ubierze.
O, Argentyńcy przegrały.
Haha, i od razu humor lepszy.
A Polska zaraz górą będzie. O.
A.
Polska górą!
Tutaj można kolejką wyjechać, ale to koszty niepotrzebne. O, haj kroczyk!
O!
O, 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 o.
No!
Ładnie, ładnie, nie ma co. Podoba mi się. Super widoki. Pyk, pyk, pyk. O, tam my przed chwilą byli. Kapliczka, mozaiki, wszędzie kafelki położone. Tam kościół jakiś, ja cię kręcę, wszystko jest. Wszystko co trzeba. A tu można coś wdupcyć. Berlin. Dajcie falę dla mnie.
Tutaj jest.
Bola z Berlin. Co oni tu sprzedają?
A bułeczki, nie bułeczki.
O nie, to jest przepyszne. To pachnie pięknie.
No.
Pachnie wspaniale. O, ja mówię, bon dia, dajcie mi bułkę. Nie ma nikogo.
Hmm?
Bułka taka, bułka taka.
Bułka z bananem?
Bułka z bananem?
Bułka z bananem? Oj.
Dobry, poproszę bułkę z bananem. Oj, co fale, gdzie są te fale? Bo to wszystko o fale się rozchodzi. O. Welcome to the biggest waves in the world. I bem-vindo às maiores ondas do mundo. O, brama. Wchodzimy. Co tu za jeleń? Człowieko jeleń tam jest. What? Niezłe jajca.
Jak na tatuaż mamy
Kółki? Nie no, ale to jest trochę creepy. Ej, ten jeleń jest trochę creepy. Co to jest w ogóle? No i czemu w kształcie człowieka?
Pizza to wygląda, to jest tam jak ten grał ten gość w górę.
Łobaben.
O, tam fajne te fale, nie wiem, super, nie super.
A gdzie surferzy? Ale nie, dobrze. Ty Portugalii. A to surfer, tak?
Tak.
Ja cię kręcę. Nie, no ja się go boję. Dobra. Zaraz fale pokażę. Tak się prezentują owe fale.
A tam ludziki zachodzą na plaży. Tam coś wydrążone jest przez ten. Fajnie. Wiatraki tam są w oddali. Elegancko. Teraz fale nieźle nadupcają tutaj, o. Tam się rozbijają, tam punkt widokowy. A my zdupcamy. Nara! Nie no, teraz dobrze dojebało falami. Tam to by się człowiek zdupcył na ziemię. Tam na... Nieźle wieje. Wieje fist.
O, babem.
Ale ładnie. Jakby słoneczko świeciło, pomyśl, jakby ładnie było. A tu śmieci zaś. Ja. Gibam się jak ten lodek. Ja.